Dziś wyruszamy w głęboką podróż odkrywania siebie i wewnętrznej siły. Przyjrzymy się stoicyzmowi, filozofii, która ponad wszystko ceni cnotę i mądrość. U podstaw tej doktryny znajduje się 10 potężnych cech tych, którzy opanowali sztukę mówienia mniej. W świecie pełnym hałasu i rozproszeń ci ludzie wyróżniają się nie ze względu na objętość swoich słów, ale ze względu na głębię swoich czynów i myśli. Rozumiejąc i stosując te atrybuty, możemy przemienić nasze życie, kultywując pogodną i wpływową obecność. Rozwikłajmy razem tajemnice tych, którzy poprzez milczenie i refleksję znaleźli drogę do pełniejszej i bardziej sensownej egzystencji. Przygotuj się na odkrycie, w jaki sposób stoicyzm może poprowadzić nas w poszukiwaniu celu i odporności w życiu, w którym każde słowo i czyn są naładowane intencją i mądrością. Po zrozumieniu, jak ważne jest samopoznanie i wewnętrzna siła, zanurzamy się teraz w jednym z najpotężniejszych atrybutów stoicyzmu – strategicznej ciszy. W świecie, w którym nieustanna komunikacja jest normą, umiejętność zatrzymania się i zastanowienia przed mówieniem staje się nieocenioną zaletą. Stoicki filozof Epiktet przypomina nam, mamy dwoje uszu i jedne usta, aby słyszeć dwa razy więcej niż mówimy. Ta odwieczną mądrość uczy nas, że prawdziwa siła nie polega na nieustannym mówieniu, ale na tym, że wiemy, kiedy i jak używać naszych słów. Strategiczna cisza to nie tylko brak dźwięku, ale przestrzeń do refleksji i obserwacji, w której możemy przyswajać informacje, rozumieć konteksty i mądrze reagować. Wyobraź sobie, że bierzesz udział w kluczowym spotkaniu, na którym wszyscy mówią w tym samym czasie. Nagle wybierasz ciszę. Ten akt nie tylko przyciąga uwagę, ale także świadczy o kontroli i zamyśleniu. Strategiczna cisza pozwala na formułowanie bardziej przemyślanych i wpływowych reakcji, a nie impulsywnych reakcji. Aby kultywować tę umiejętność, zacznij od małych kroków. W kilku następnych rozmowach podejmij wyzwanie, aby poczekać 5 sekund, zanim odpowiesz. Ta krótka chwila przerwy może zmienić dynamikę interakcji, pokazując, że cenisz przemyślane odpowiedzi nad szybkimi reakcjami. Ćwicz także aktywne słuchanie. Skupiając się całkowicie na tym, co mówi druga strona, nie tylko lepiej rozumiesz, ale także zyskujesz czas na refleksję przed mówieniem. Strategiczne milczenie to potężne narzędzie, które, jeśli jest właściwie używane, może wzbudzić szacunek i ciekawość. W świecie pełnym hałasu zdolność do zatrzymania się i refleksji wyróżnia się jako prawdziwa stoicka supermoc. Przyjmując tę praktykę, nie tylko poprawiasz swoje interakcje, ale także kultywujesz bardziej pogodną i wpływową obecność, zgodnie z zasadami stoicyzmu. Odchodząc od potęgi strategicznej ciszy, zajmiemy się teraz aktywnym słuchaniem, umiejętnością niezbędną do skutecznej i znaczącej komunikacji.
W świecie, w którym wszyscy zdają się rywalizować o to, by zostać usłyszanym, prawdziwa siła tkwi w umiejętności głębokiego słuchania i rozumienia przesłania kryjącego się za słowami. Filozof Zenon przypomina nam, mamy dwoje uszu i jedne usta, aby więcej słyszeć niż mówić. Ten cytat podkreśla, jak ważne jest priorytetowe traktowanie słuchania w naszych codziennych interakcjach. Aktywne słuchanie nie jest po prostu biernym słuchaniem, ale wiąże się ze świadomym wysiłkiem, aby zrozumieć to, co się mówi, zarówno pod względem treści, jak i emocji. Aby ćwiczyć aktywne słuchanie, zacznij od uważności. Oznacza to bycie całkowicie obecnym w danej chwili, bez zakłóceń. Nawiąż kontakt wzrokowy, pokazując dzwoniącemu, że jesteś zaangażowany i zainteresowany. Unikaj też pokusy formułowania odpowiedzi, gdy druga osoba jeszcze mówi. Zamiast tego skup się całkowicie na wyrażonych słowach i uczuciach. Inną potężną techniką jest zadawanie pytań wyjaśniających. To nie tylko pokazuje, że zwracasz uwagę, ale także pomaga pogłębić swoje zrozumienie. Zapytaj, czy możesz wyjaśnić coś więcej na ten temat lub jak się czułeś w tej sytuacji? Te pytania zachęcają drugą osobę do dzielenia się więcej i pokazują, że cenisz jej perspektywę. Parafrazowanie tego, co zostało powiedziane, to kolejna skuteczna praktyka. Przeformułowując słowa rozmówcy, potwierdzasz, że dobrze zrozumiałeś i dajesz możliwość skorygowania ewentualnych nieporozumień. Na przykład, więc jeśli dobrze rozumiem, mówisz, że... Na koniec ćwicz cierpliwość. Aktywne słuchanie wymaga czasu i wysiłku, ale korzyści są ogromne. Nie tylko wzmacnia relacje, ale także promuje empatię i wzajemne zrozumienie. Przyjmując aktywne słuchanie, przekształcasz swoje interakcje, tworząc głębsze i bardziej znaczące połączenia. W świecie, w którym każdy chce być wysłuchany, bycie tym, który naprawdę słucha, jest rzadkim i cennym darem, zgodnym z zasadami stoicyzmu i katolicką doktryną współczucia i szacunku dla innych. Po zbadaniu znaczenia aktywnego słuchania, przechodzimy do podstawowego atrybutu w stoickiej podróży, wewnętrznego spokoju. W świecie pełnym zamętu odnalezienie w sobie centrum spokoju jest niezbędne do pokonywania przeciwności losu ze spokojem i mądrością. Epiktet, jeden z wielkich filozofów stoickich, uczy nas, nie liczy się to, co ci się przydarza, ale to, jak na to reagujesz. Ten cytat zawiera w sobie istotę wewnętrznego spokoju. Nie możemy kontrolować wydarzeń zewnętrznych, ale mamy pełną kontrolę nad naszymi reakcjami. Prawdziwa siła tkwi w umiejętności zachowania spokoju bez względu na okoliczności. Aby rozwinąć ten wewnętrzny spokój, możemy zastosować praktyki stoickie, które pomogą nam kultywować odporność emocjonalną. Po pierwsze, negatywna wizualizacja jest potężną techniką. Regularnie wyobrażaj sobie, że tracisz rzeczy, które cenisz. To nie tylko zwiększa wdzięczność za to, co masz, ale także przygotowuje twój umysł do stawienia czoła ewentualnym stratom z większą równowagą. Inną praktyką jest skupienie się na tym, co możesz kontrolować.
Podziel sytuację na dwie kategorie, co jest pod twoją kontrolą, a co nie. Skieruj swoją energię tylko na to, na co masz wpływ, uwalniając się od ciężaru prób zmiany tego, co niekontrolowane. Równie ważna jest akceptacja dyskomfortu. Dobrowolnie stawiaj się w trudnych sytuacjach, aby wzmocnić swoją odporność. Może to być tak proste, jak wzięcie zimnego prysznica lub praktykowanie przerywanego postu. Te doświadczenia kształtują Twoją zdolność do stawiania czoła większym trudnościom ze spokojem i godnością. Codzienna refleksja jest nieodzownym narzędziem. Każdego dnia poświęć czas na przegląd swoich działań i emocji. Żądaj sobie pytanie, czy były chwile, kiedy straciłem zimną krew? Jak mogę inaczej reagować w przyszłości? Ta ciągła praktyka autorefleksji sprzyja samopoznaniu i pokojowi. Przyjmując te praktyki, nie tylko pielęgnujesz wewnętrzny spokój, ale także stajesz się kotwicą spokoju dla innych. W świecie pełnym chaosu umiejętność reagowania ze spokojem i mądrością jest prawdziwym świadectwem stoickiej siły i zasad doktryny katolickiej. Wychodząc od wewnętrznego spokoju, odkrywamy teraz refleksyjne działanie, umiejętność, która pozwala nam działać z mądrością i celem, zamiast reagować impulsywnie. W świecie, w którym szybkość jest często ważniejsza niż refleksja, umiejętność podejmowania przemyślanych decyzji jest prawdziwą sztuką. Epiktet daje nam cenną wskazówkę: najpierw powiedz sobie, kim chciałbyś być, a potem rób to, co musisz zrobić. Ten cytat podkreśla, jak ważne jest dostosowanie naszych działań do naszych wartości i celów. Działanie refleksyjne polega na stworzeniu pomostu między początkowym impulsem a końcowym działaniem, co pozwala na staranne rozważenie naszych wyborów. Aby kultywować refleksyjne działania, zacznij od ćwiczenia pauzy. Zanim zareagujesz na sytuację, weź głęboki oddech i STW zamknięte RZ chwilę przestrzeni między bodźcem a reakcją. Ta krótka przerwa pozwala ocenić dostępne opcje i wybrać najlepsze działanie, zamiast reagować automatycznie. Inną strategią jest kwestionowanie ich motywacji. Żądaj sobie pytanie, dlaczego to robię? Czy działam z przyzwyczajenia, emocji czy prawdziwej intencji? To wewnętrzne badanie pomaga upewnić się, że twoje działania są zgodne z twoimi długoterminowymi wartościami i celami. Zastanów się również nad konsekwencjami. Zanim zaczniesz działać, pomyśl o potencjalnych konsekwencjach swoich działań, zarówno w krótkiej, jak i długiej perspektywie. Ta refleksja może zapobiec przyszłym żalom i zapewnić, że twoje wybory będą bardziej przemyślane i będą miały większy wpływ. Dostosowanie swoich działań do wartości ma kluczowe znaczenie. Regularnie zastanawiaj się nad swoimi podstawowymi zasadami i upewnij się, że twoje decyzje są z nimi zgodne. To tworzy bardziej spójne i znaczące życie.
Przyjmij amor fati, miłość do przeznaczenia. Niezależnie od wyniku swoich refleksyjnych działań, zaakceptuj go i ucz się z niego. Ta spokojna akceptacja okoliczności wzmacnia Twoją odporność i mądrość. Przyjmując tę strategię, przekształcasz swoje działania w wyraz swoich najgłębszych wartości. W świecie, który często działa bez zastanowienia, zdolność do działania w sposób przemyślany i celowy jest świadectwem stoickiej mądrości i zasad doktryny katolickiej, promującej życie w intencji i uczciwości. Przechodząc od znaczenia refleksyjnego działania, przechodzimy do istotnego atrybutu niezachwianej pewności siebie. Ta forma zaufania nie zależy od zewnętrznej walidacji, ale od głębokiej i niezachwianej wiary w siebie. W świecie, w którym często szuka się aprobaty innych, rozwijanie prawdziwej pewności siebie jest prawdziwym aktem wewnętrznej siły. Marek Aureliusz przypomina nam, masz władzę nad swoim umysłem, a nie nad wydarzeniami zewnętrznymi. Ten cytat podkreśla istotę niezachwianej pewności siebie, kontrolę nad naszymi myślami i reakcjami, niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Prawdziwa ufność pochodzi z wnętrza, z pewności, że jesteśmy zdolni i wartościowi dla samych siebie. Aby rozwinąć tę pewność siebie, zacznij od skupienia się na tym, co możesz kontrolować. Skup się na swoich działaniach, myślach i reakcjach, zamiast martwić się o opinię innych. Ta zmiana punktu ciężkości wzmacnia ich autonomię i zmniejsza zależność od zewnętrznej walidacji. Ćwicz samoakceptację. Przyznaj się do swoich mocnych i słabych stron bez osądzania. Akceptacja siebie w pełni, ze wszystkimi swoimi niedoskonałościami, jest kluczem do zbudowania solidnego zaufania. Pamiętaj, że pewność siebie nie polega na byciu doskonałym, ale na tym, aby czuć się komfortowo z tym, kim jesteś. Wyznaczaj i osiągaj małe cele. Każde osiągnięcie, bez względu na to, jak małe, wzmacnia twoje poczucie kompetencji i zdolności. Te skumulowane sukcesy budują solidny fundament pewności siebie. Zmierz się z porażką jak nauczyciel. Zamiast pozwolić, aby niepowodzenia zachwiały twoją pewnością siebie, postrzegaj je jako okazję do nauki i rozwoju. Ten sposób myślenia o rozwoju wzmacnia twoją odporność i wiarę w zdolność do pokonywania wyzwań. Pielęgnuj pozytywną rozmowę z samym sobą. Mów do siebie z życzliwością i zachętą. Twój wewnętrzny głos ma głęboki wpływ na twoją pewność siebie. Zastąp negatywne myśli afirmacjami, które wzmocnią twoją siłę i wartość. Rozwijanie niezachwianej pewności siebie to ciągły proces. Przyjmując te praktyki, zaczniesz zauważać znaczące zmiany.
Prawdziwego zaufania nie trzeba ogłaszać, jest odczuwany i postrzegany przez wszystkich wokół ciebie. W świecie, który często szuka zewnętrznego potwierdzenia, możliwość zaufania sobie jest świadectwem stoickiej mądrości i zasad doktryny katolickiej, sprzyjającej życiu w uczciwości i celu. Odchodząc od niezachwianej pewności siebie, badamy teraz, jak ważne są znaczące połączenia. W świecie, w którym ilość często wygrywa z jakością, skupienie się na głębi relacji jest niezbędne do pełnego i autentycznego życia. Seneka ostrzega nas, wszędzie znaczy nigdzie. Ten cytat przypomina nam, że rozproszenie naszej uwagi i energii w wielu kierunkach może zapobiec tworzeniu się prawdziwych i głębokich więzi. Znaczące połączenia nie są budowane przez ilość interakcji, ale przez jakość i autentyczność w nich zawartą. Aby stworzyć autentyczne połączenia, zacznij od przedkładania jakości nad ilość. Zamiast próbować utrzymywać zbyt wiele powierzchownych relacji, skup się na pielęgnowaniu kilku, ale głębokich. To skupienie pozwala zainwestować czas i energię w prawdziwe poznanie i zrozumienie ludzi wokół ciebie. Ćwicz aktywne słuchanie. Kiedy ktoś mówi, poświęć mu całą swoją uwagę. Słuchanie uważnie, bez przerywania i osądzania, świadczy o szczerym szacunku i zainteresowaniu. To nie tylko wzmacnia więź, ale także sprzyja głębszemu wzajemnemu zrozumieniu. Bądź autentyczny. Dziel się swoimi myślami i uczuciami szczerze i otwarcie. Wrażliwość jest podstawą prawdziwego połączenia. Kiedy pokazujesz siebie takim, jakim naprawdę jesteś, zachęcasz innych do tego samego, tworząc atmosferę zaufania i wzajemności. Ceni czyny bardziej niż słowa. Okazywanie troski i wsparcia poprzez konkretne działania wzmacnia więzi. Małe gesty życzliwości i troski mogą mieć głęboki i trwały wpływ. Znajdź czas na samotność. Spędzanie czasu w samotności na refleksję i naładowanie energii sprawia, że interakcje są bardziej celowe i znaczące. Samotność pozwala lepiej poznać siebie, co z kolei poprawia jakość Twoich kontaktów z innymi. Przyjmując tę strategię, przekształcisz swoje relacje, tworząc głębsze i bardziej autentyczne więzi. W świecie, w którym powierzchowność jest powszechna, kultywowanie znaczących więzi jest świadectwem stoickiej mądrości i zasad doktryny katolickiej, sprzyjając życiu w miłości, współczuciu i prawdziwej wspólnocie. Odchodząc od znaczących powiązań, badamy teraz, jak ważne jest niezachwiane poczucie celu. W świecie pełnym rozproszeń i ulotnych tendencji, utrzymanie jasnego celu jest niezbędne do celowego i satysfakcjonującego życia. Marek Aureliusz uczy nas, musisz poskładać swoje życie czyn po uczynku. Ten cytat podkreśla, jak ważne jest budowanie naszego życia w oparciu o celowe i świadome działania, zgodne z naszymi najgłębszymi wartościami i celami. Niezachwiane poczucie celu nie jest czymś, co znajdujemy przypadkowo, ale czymś, co kultywujemy poprzez świadome, refleksyjne wybory.
Aby kultywować poczucie celu, zacznij od zdefiniowania swoich wartości. Poświęć czas na zastanowienie się nad tym, co naprawdę jest dla ciebie ważne. Jakie zasady chcesz kierować swoim życiem? Ta jasność jest podstawą wszystkich twoich działań i decyzji. Wyznacz znaczące cele. Upewnij się, że twoje cele są zgodne z twoimi wartościami i przyczyniają się do realizacji większego celu. Dobrze zdefiniowane cele zapewniają kierunek i motywację, pomagając zachować koncentrację nawet w obliczu wyzwań. Praktykuj codzienną refleksję. Poświęć kilka minut każdego dnia na przejrzenie swoich działań i upewnienie się, że są one zgodne z twoim celem. Żądaj sobie pytanie, czy moje dzisiejsze działania przybliżyły mnie do mojego celu? Ta ciągła praktyka samooceny utrzymuje cię na dobrej drodze. Postrzegaj przeszkody jako szansę. Stawiaj czoła wyzwaniom nie jako barierom, ale jako szansą na wzmocnienie swojego celu. Każda pokonana trudność wzmacnia twoją determinację i jasność. Pielęgnuj obojętność na to, co nieistotne. Naucz się mówić nie rzeczom, które nie spełniają swojego celu. Dzięki temu zyskujesz czas i energię na to, co naprawdę ważne, co pozwala całkowicie poświęcić się swoim priorytetom. Przyjmując te praktyki, nie tylko rozwiniesz niezachwiane poczucie celu, ale także znajdziesz większą satysfakcję i spełnienie w swoim życiu. W świecie, w którym wielu gubi się w rozproszeniach, utrzymanie jasnego celu jest świadectwem stoickiej mądrości i zasad doktryny katolickiej, sprzyjając życiu w intencji, znaczeniu i prawdziwym spełnieniu. Wychodząc od poczucia niezachwianego celu, dochodzimy do niezbędnej cechy, aby stawić czoła życiowym wyzwaniom, odporności. W świecie pełnym niepewności zdolność do odbicia się od dna i dalszego posuwania się naprzód ma kluczowe znaczenie dla pełnego i sensownego życia. Epiktet uczy nas, nie liczy się to, co ci się przydarza, ale to, jak na to reagujesz. Ten cytat podkreśla istotę odporności, zdolność do kontrolowania naszych reakcji w obliczu przeciwności losu. Prawdziwa siła nie polega na unikaniu wyzwań, ale na stawianiu im czoła bezpośrednio, z odwagą i determinacją. Aby rozwinąć odporność, zacznij od ćwiczenia negatywnej wizualizacji. Regularnie wyobrażaj sobie trudne scenariusze. Ta praktyka przygotowuje twój umysł do radzenia sobie z prawdziwymi trudnościami, czyniąc je mniej zniechęcającymi, gdy się pojawią. Skup się na tym, co możesz kontrolować. Skieruj swoją energię na działania i decyzje, które są pod twoją kontrolą, zamiast martwić się o zewnętrzne, niekontrolowane czynniki. To nie tylko zwiększa jego skuteczność, ale także zmniejsza stres i niepokój. Przyjmij dyskomfort. Dobrowolnie stawiaj się w trudnych sytuacjach, takich jak intensywne ćwiczenia fizyczne lub trudne zadania. Te doświadczenia wzmacniają twoją zdolność do radzenia sobie ze stresem i zwiększają twoją odporność emocjonalną. Rozwijaj nastawienie na rozwój.
Postrzegaj porażki nie jako porażki, ale jako okazję do nauki i rozwoju. Każda pokonana przeszkoda wzmacnia Twoją odporność i zwiększa zdolność do stawienia czoła przyszłym wyzwaniom. Pielęgnuj inteligencję emocjonalną. Naucz się rozpoznawać i zarządzać swoimi emocjami, zwłaszcza w czasach kryzysu. Zdolność do zachowania spokoju i jasności umysłu pod presją jest kluczowym filarem odporności. Przyjmując tę strategię, zmienisz swoje podejście do wyzwań, podchodząc do nich z pozytywnym i proaktywnym nastawieniem. W świecie, w którym przeciwności losu są nieuniknione, rozwijanie odporności jest świadectwem stoickiej mądrości i zasad doktryny katolickiej, sprzyjając życiu opartemu na odwadze, wytrwałości i niezachwianej wierze. Odchodząc od odporności, badamy teraz cechę, która wykracza poza zwykłe przetrwanie, głęboką mądrość. W świecie, w którym ceni się szybkie odpowiedzi i powierzchowną wiedzę, zdolność do refleksji i głębokiego myślenia staje się coraz rzadsza i cenniejsza. Seneka przypomina nam, to wielka rzecz wiedzieć, kiedy jest pora na mowę i pora na milczenie. Ten cytat podkreśla znaczenie rozeznania, kiedy mówić, a kiedy milczeć, co jest niezbędne do kultywowania mądrości. Głęboka mądrość nie bierze się z ilości słów, ale z jakości myśli, która się za nimi kryje. Aby kultywować tę mądrość, zacznij od praktykowania krytycznego myślenia. Nie przyjmuj pomysłów za dobrą monetę, żądawaj pytania, badaj i staraj się zrozumieć najgłębsze prawdy. Takie podejście nie tylko poszerza Twoją wiedzę, ale także wzmacnia Twoją zdolność rozeznania. Zobowiąż się do ciągłego uczenia się. Utrzymuj nienasyconą ciekawość otaczającego Cię świata. Czytaj dużo, odkrywaj nowe dyscypliny i zawsze bądź otwarty na nowe perspektywy. Mądrość jest procesem ewolucyjnym, napędzanym ciągłą chęcią uczenia się. Ćwicz regularną refleksję. Poświęć codziennie czas na kontemplację swoich doświadczeń i wyciąganie z nich lekcji. Żądaj sobie pytanie, czego się dzisiaj nauczyłem? Jak mogę zastosować tę wiedzę w praktyce? Ta praktyka ciągłej samooceny wzbogaca Twoje zrozumienie i mądrość. Szukaj różnych perspektyw. Nawiąż kontakt z ludźmi i pomysłami, które różnią się od Twoich. Prawdziwa mądrość często leży w umiejętności patrzenia na świat przez wiele soczewek, uznając słuszność różnych punktów widzenia. Zastosuj wiedzę w praktyczny sposób. Mądrość nie jest tylko ćwiczeniem intelektualnym, chodzi o życie zgodnie z prawdami, które odkryłeś. Jak powiedział Sokrates, wiem, że nic nie wiem. Rozpoznanie naszych ograniczeń jest pierwszym krokiem do głębszej mądrości. Przyjmując te praktyki, rozwiniesz mądrość, która wykracza poza to, co powierzchowne, co pozwoli ci poruszać się po życiu z głębszym zrozumieniem i jaśniejszą wizją. W świecie, w którym powierzchowność jest powszechna, kultywowanie głębokiej mądrości jest świadectwem stoickiej mądrości i zasad doktryny katolickiej, sprzyjając życiu opartemu na refleksji, zrozumieniu i prawdziwym oświeceniu.
Wychodząc od głębokiej mądrości, badamy teraz skuteczną komunikację, umiejętność, która wykracza poza zwykłą wymianę słów i staje się potężnym narzędziem wywierania wpływu i inspirowania. W świecie nasyconym informacjami niezbędna jest umiejętność jasnego i znaczącego komunikowania się. Epiktet przypomina nam, jeśli chcesz się poprawić, poprzestań na tym, że jesteś uważany za głupiego i głupiego. Ten cytat podkreśla pokorę potrzebną do uczenia się i rozwoju, która jest niezbędna do naprawdę skutecznej komunikacji. Skuteczna komunikacja nie polega na mówieniu więcej, ale na mówieniu tego, co naprawdę ma znaczenie. Aby rozwinąć skuteczną komunikację, zacznij od starannego doboru słów. Zanim zaczniesz mówić, żądaj sobie pytanie, czy to prawda? Czy jest to konieczne? Czy to miłe? Te pytania pomogą ci odfiltrować niepotrzebne słowa i skupić się na tym, co naprawdę ważne. Ćwicz zwięzłość. Dowiedz się, jak wyrażać złożone pomysły w prosty i przejrzysty sposób. Umiejętność syntezy informacji bez utraty istotnego znaczenia jest cechą charakterystyczną skutecznej komunikacji. Rozwijaj swoją obecność. Komunikacja nie ogranicza się do słów, ich mowa ciała, ton głosu i energia również przekazują potężne wiadomości. Utrzymuj otwartą postawę i ton głosu, który przekazuje pewność siebie i szczerość. Poznaj swoich odbiorców. Dostosuj swoją komunikację do potrzeb i poziomu zrozumienia osób, z którymi rozmawiasz. To dowód szacunku i zwiększa skuteczność Twojego przekazu. Nie bój się pauz. Cisza może podkreślić Twoje słowa i dać innym czas na przyswojenie tego, co zostało powiedziane. Dobrze rozmieszczone pauzy mogą sprawić, że Twoja komunikacja będzie bardziej skuteczna. Przyjmując tę strategię, przekształcisz swoją komunikację, czyniąc ją jaśniejszą, bardziej celową i potężniejszą. W świecie, w którym wielu mówi, ale niewielu faktycznie się komunikuje, opanowanie sztuki skutecznej komunikacji jest świadectwem stoickiej mądrości i zasad doktryny katolickiej, sprzyjającej życiu w jasności, wpływie i prawdziwej więzi. Przechodząc od skutecznej komunikacji, dochodzimy do końca naszej podróży przez stoicyzm i sztukę mówienia mniej. W świecie pełnym hałasu i rozproszeń nie można nie doceniać znaczenia mniejszej ilości rozmów i życia w bardziej autentyczny, celowy i wpływowy sposób. Przyjmując potężne cechy stoicyzmu, kultywujemy życie pełne refleksji i celu. Każda omawiana cecha od strategicznej ciszy po skuteczną komunikację prowadzi nas do bardziej skoncentrowanej i znaczącej egzystencji. Stoicka mądrość uczy nas, że prawdziwa siła nie leży w ilości słów, które wypowiadamy, ale w głębi i intencji naszych działań. Fundamentalne znaczenie ma ciągła praktyka refleksji. Poświęć codzienne chwile na introspekcję, ocenę swoich działań i myśli. Żądaj sobie pytanie, czy żyję zgodnie ze swoimi wartościami? Czy moje działania odzwierciedlają mój cel? Ten nawyk nie tylko wzmacnia Twoje zaangażowanie w autentyczne życie, ale także zapewnia jasność i kierunek. Kolejnym istotnym filarem jest ciągła nauka.
Bądź otwarty na nowe pomysły i perspektywy, zawsze dążąc do rozwoju i ewolucji. Mądrość nie jest celem, ale ciągłą podróżą odkrywania i doskonalenia. Włącz cechy stoickie do swojego codziennego życia. Ćwicz aktywne słuchanie, odporność w obliczu wyzwań, jasną komunikację i refleksyjne działanie. Każdy z tych atrybutów wzmacnia Twoją zdolność do życia w sposób celowy i wpływowy. Mówiąc mniej, tworzymy przestrzeń do tego, by więcej słuchać nie tylko innych, ale także siebie. Ta przestrzeń pozwala nam działać z większą mądrością i współczuciem, pozytywnie wpływając na otaczających nas ludzi. W świecie, który ceni powierzchowność, przyjęcie zasad stoickich jest aktem odwagi i autentyczności. Podsumowując, życie zgodnie z naukami stoickimi prowadzi nas do życia pełnego głębi i znaczenia. Mówiąc mniej i działając z intencją, odnajdujemy prawdziwą istotę pełnej i wpływowej egzystencji. Niech ta droga refleksji i nieustannego uczenia się prowadzi nas do życia pełnego cnót i mądrości, w którym każdy czyn i słowo są naładowane celem i autentycznością. Jeśli uważasz, że te treści są wartościowe, nie zapomnij zostawić polubienia i zasubskrybować kanału, aby uzyskać więcej filmów na temat mądrości stoickiej i tego, jak żyć pełniejszym i bardziej znaczącym życiem.